A teraz Wam pokażę przed wieczorkiem, co się dzieje. Skorpiony mamy tutaj. Pani ma skorpiony. Spróbujemy. Co? Oczywiście.
Yummy.
Yeah. I take just one. It's scorpion. It's eating everything? Yeah?
Yeah.
Okay, I can sit here? Yeah? Okay, idziemy zobaczyć, jak to smakuje. Idziemy.
Yummy.
Yummy?
Yummy.
Yummy.
Yummy, yummy. Eat all everything.
It's everything. Idziemy zobaczyć, jak smakuje skorpion, ok? Także mamy skorpiona kupionego. Albo on mnie, albo ja jego. Zobaczymy po prostu, co się dzieje, jak go zjem. Twoja próba, twoja wielka próba. Tak jak chipsy. Ale dobry. Może troszeczkę przyjarany, ale powiem, zawsze chciałem pokonać skorpiona. Zawsze chciałem pokonać skorpiona. W końcu go... Jak myślicie, ogon tak samo idzie zjeść? No nie wiem. Mam ubezpieczenie, ale nie wiadomo. Zobaczymy. No, powiem wam, jak się nie odezwę jutro, to znakiem tego leżę w tym hotelu. Pokój 881 numer. <laughs> Mamy skorpiona i opędzliłem go. Opędzliłem, zjadłem go, no. Całego. Nie to, żebym tam coś montował. Pokonałem skorpiona. Co do smaku? Jak chips? Tak. Dobrze uwędzony, przyprawiony z nutką chipsów. Także skorpion zaliczony, kochani. No co, nie będę przedłużał. Zaraz w następnym filmiku pokażę Wam w Bangkoku, gdzie się zaczyna nocne życie. Skorpion zaliczony. A tak jak powiedziałem, nie zapomnijcie zasubskrybować, dać łapkę w górę, udostępnijcie. No co, niech się dzieje. Andrzej, co dalej? Tego sam nie wiem. Skorpion zjedzony, prawda? Pozdrawiam Was serdecznie z Bangkoku.